Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie w piękną, słoneczną sobotę, co jest akurat nowością przy tej pogodzie, która była ostatnio, ale bardzo się cieszę, że dzisiaj mamy ładny dzień. Stwierdziłam, że nagram takiego luźnego vloga, bo wybieram się dzisiaj do galerii handlowej. Dawno nie byłam na żadnych zakupach, w ogóle dawno nic nie kupowałam, nawet nic nie zamawiałam, miałam jakiś taki detoks. Natomiast stwierdziłam, że chętnie zajrzę i zobaczę po prostu, co tam ciekawego pojawiło się w sieciówkach, w sklepach, te nowe kolekcje jesienne. Zobaczymy, co w trawie piszczy. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ja jeszcze jestem w dresie, już się pomalowałam, ogarnęłam, teraz przygotuję sobie jakąś stylówkę. Zaraz Wam pokażę, co ciekawego wybrałam. Jeszcze Wam tutaj pokażę mojego wiernego asystenta i towarzysza, który zawsze tutaj w garderobie ze mną siedzi. To jest jego ulubiony dywan do wypoczywania. Oczywiście ten dywan miał być dywanem, na który Stefan nie ma wstępu, bo to jest jasny, biały dywan. No i co? I oczywiście okazało się, że to jest jego ulubiony dywan. <laughs> Więc po prostu moje plany poszły gdzieś. Stefuś sobie zawsze tutaj leży, towarzyszy mi we wszystkim, co robię. Stwierdziłam, że założę sobie taką mocną oversize'ową koszulę w paski. Dawno jej nie nosiłam, ona ma fajne, szerokie mankiety i w ogóle jest taka duża, tylko muszę ją wyprasować, bo akurat jest prosto z prania, nie wyprasowana była w szafie. <laughs> Założę do niej te dżinsy. Dżinsy takie dzwony z szeroką nogawką, ciemny dżins z przeszyciami takimi jaśniejszymi, bo myślę, że to będzie razem fajnie wyglądać. Dobra, słuchajcie, mam już na sobie te spodnie, one są super, bo są z wysokim stanem. To są dżinsy z butiku Sempre, są takie, wiecie, mięsiste, grube, ale przy tym są miękkie i elastyczne, więc super się noszą, kocham je. Do jesiennych stylówek pasują po prostu idealnie. Na lato są trochę za grube, bo ten materiał jest faktycznie, wiecie, taki jesienny. Natomiast do jesiennych stylówek je uwielbiam. Właśnie nadeszła pora na to, żeby je nosić i cieszyć się nimi. <laughs> Dobra, słuchajcie, wyprasowałam tą koszulę. Nienawidzę prasować koszul. Nie wiem, jak wy macie, ale ja mogę prasować wszystko, ale po prostu koszulę to jest taka męka. Jak to wyprasować, żeby nigdzie nie było żadnego zagniecenia? Mi się nigdy nie udaje. A ja ogólnie lubię prasować, ale koszulę to jest dramat. Jeszcze mam do Was jedno pytanie właśnie, bo słuchajcie, Mam dużo białych koszul. No i tak szczerze Wam powiem, że one bardzo szybko mi żółkną. W sensie tu przy kołnierzyku wiadomo, tam gdzie jest największe prawdopodobieństwo zabrudzenia, no to one już tak wiecie, nie dopierają się jakby do końca. Są takie lekko pożółkłe, nie widać tego bardzo, ale ja już tu widzę, że no delikatnie zmieniła swój kolor. Macie jakieś sposoby na to, żeby właśnie utrzymać białe koszule, czy w ogóle białą odzież w takim naprawdę dobrym stanie przez wiele, wiele miesięcy, lat nawet, bo to jest fajna koszula, na całości jest super, tylko właśnie ten kołnierzyk i tu przy kołnierzyku widzę, że już zaczyna się robić taka delikatnie żółta, więc jak macie jakieś sposoby albo sprawdzone produkty, których używacie, które sprawiają, że właśnie białe rzeczy nie żółkną, gdzie dobrze się dopierają i zachowują tą taką śnieżno-białą biel, to piszcie w komentarzach, będę Wam bardzo wdzięczna. Zakładam koszulę i lecimy do galerii. Jestem gotowa, powiem Wam, że fajnie to razem siedzi, koszula, szerokie dżinsy i do tego ten trencz skóry. Kupiłam go w tamtym roku na wyprzedaż, albo 2 lata temu nawet, na wyprzedaży w Zarze i to jest chyba mój jeden z najlepszych zakupów, jakie dokonałam podczas wyprzedaży, bo ten trencz to jest złoto, on pasuje do wszystkich stylówek, wszystkim stylówkom dodaje takiej kropki nad i takiego sznytu. Jest mega modowy, jest ciepły, jest naprawdę fajny do jesiennych stylówek i nawet zimowych, jak wiecie, zima jest taka lekka, to kocham go zakładać, więc to jest mój najbardziej <laughs> udany zakup wyprzedażowy. Zakładam buty i lecimy do zobaczenia w galerii. Miałam dopiero nagrywać następny kadr w galerii, ale jest taka piękna pogoda, że nie mogę się napatrzeć. Idę sobie na autobus właśnie i jest tak cudnie, słuchajcie, jak leje przez 2 tygodnie, jest pochmurnie, zimno i tak okropnie, to naprawdę człowiek docenia to ten dzień, kiedy zaświeci słońce, jest ciepło, można wyjść i złapać kilka promieni słońca. <laughs> Także musiałam się z wami tym podzielić, a teraz już serio. Lecę na autobus i widzimy się w galerii. Pierwszy przystanek to Zara. Bardzo dawno w ogóle, słuchajcie, nie zaglądałam do żadnych sklepów, ani do sieciówek. Nawet w internecie jakoś tak ostatnio nie siedziałam, nie przeglądałam tych sklepów i nowości. Zrobiłam sobie taki mały detoks, ale sprzątałam ostatnio swoją szafę i doszłam do wniosku, że mam mało takich spodni materiałowych. Mam bardzo dużo jeansów, Ale brakuje mi właśnie takich spodni materiałowych, dlatego pierwszym przystankiem jest Zara i sprawdzamy, czy będzie tutaj coś fajnego dla mnie. Znalazłam kilka sztuk i zaraz będziemy je testować, także zobaczymy, czy coś ciekawego w ogóle tutaj znajdziemy. Na pierwszy ogień testujemy takie białe spodnie. One są, słuchajcie, znaczy białe, one są bardziej takie kremowe, lekko połyskujące, z takiego delikatnie śliskiego materiału, ale nie jest też taki grubszy, to nie jest taka wiskoza letnia. Natomiast na wieszaku prezentowały się świetnie, tym bardziej, że one naprawdę mają fajną długość. Zobaczcie, nie są takie włóczące się po ziemi. Natomiast jeśli chodzi o krój, coś tu jest jednak nie tak. Jak widzicie teraz tutaj też na filmiku obok, ta nogawka jakoś tak krzywo się układa, tak jakby była krzywo skrojona i ostatecznie powiem Wam, że straciły swój urok, jak je założyłam. Co rzadko się zdarza, bo zazwyczaj rzeczy zyskują urok, kiedy się je zmierzy i wyglądają lepiej niż na wieszaku, a tutaj jest na odwrót. Jeśli chodzi o ten sweterek, wzięłam go do zmierzenia, bo wyglądał ciekawie, natomiast jest to sam poliester, więc 200 zł za sam poliester, tylko dlatego, że wygląda ładnie. Wydaje mi się, że nie warto. Spodnie wybrałam, bo spodobał mi się kolor, taki, wiecie, melanżowy trochę, ten beż taki właśnie fajny, złamany, ciemniejszy. No i wybrałam je też ze względu na krój, bo one są luźne, a jednak delikatnie zwężone do dołu, więc właśnie pomyślałam, że do takich botków będą fajnie wyglądać. I są naprawdę spoko. Te spodnie mają z tyłu gumkę, dwie kieszonki, są bardzo wygodne. Tutaj skład nie jest rewelacyjny, ale nie jest też taki zły. Mają w składzie około 40% wiskozy, więc są naprawdę fajne. Wydaje mi się, że wzięłabym rozmiar większy. Mam na sobie S-kę. Jednak M-ka lepiej by leżała, lepiej układałaby się tutaj. Widzicie teraz na zbliżeniu, że są tutaj jakby troszkę za ciasne, pomimo tego, że jest gumka, no i są bardzo wygodne. Będą się też nadawać, słuchajcie, i do koszuli, do eleganckich stylizacji i do swetra, po prostu zwykłego, do trampek nawet. Teraz mam naprawdę czadowy zestaw. W ogóle znalazłam mega fajne czarne spodnie. Zobaczcie. Co prawda one są bardziej z takich eleganckich, są takie cygaretki, ale świetnie skrojone. Fajne jest też to odwinięcie na samym dole. Są luźne, ale zwężone do dołu. Ładnie tutaj też leżą na biodrach. Mają, zobaczcie, taki fajny lampas. Bardzo mi się podobają i naprawdę leżą świetnie. Ja mam na sobie M-kę i powiem Wam, że w tej M-ce czuję się naprawdę dobrze. Co jest fajne, to też to, że właśnie one mają tutaj kantkę, ale ona się ładnie układa. Nie załamuje się jakoś tak brzydko, tylko na całości, nawet w ruchu fajnie się prezentuje. One trzymają swój krój. Wiecie, są takie sztywne, nie są takie, że o, zrobicie tak i wam się odbije tutaj coś kolano, czy właśnie ta kantka się odkształci. Naprawdę fajne, mają potencjał.
Do tego w ogóle założyłam taką koszulę luźną, oversize'ową, 80% wiskoza. Jeśli chodzi o kolory, to tutaj mamy właśnie granat, bordo, beż i fajnie to wygląda. Tutaj Wam pokazuję dokładnie na przebitce wszystko, ale powiem Wam, że ten zestaw nawet mnie zaskoczył, bo jest taki prosty, a ma w sobie naprawdę coś. Spróbuję do tego założyć jeszcze kamizelkę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Powiem Wam, że te spodnie na pewno biorę, bo są super. Koszulą się zastanawiam, bo jest intrygująca, fajna. Ja lubię paski i te paski są też w takich ciekawych kolorach. Ma całkiem dobry skład, 139 zł kosztuje, więc się nad nią zastanawiam. Z tą kamizelką też to fajnie siedzi. Chociaż no kamizelka to tutaj już mamy 100% poliester, ale jakbym znalazła jakąś taką w fajnym składzie, to myślę, że byłby to świetny zestaw. Słuchajcie, okazuje się, że im dalej, tym lepiej. <laughs> Kolejne fajne spodnie, trochę inny klimat. I zmierzyłam je w ogóle do moich Adidasów, do tych sneakersów sportowych i powiem Wam, że są fajne te spodnie. I to są takie spodnie właśnie na luzie, ale mają coś w sobie, co ciekawe, one w ogóle, wiecie, mają gumkę taką białą, tutaj są obszyte tą gumką białą, tak jak widzicie tu na przebitce. Fajnie się układają, są takie mega luzackie, właśnie do noszenia, do butów sportowych, ale jak założycie do nich koszulę i założycie do nich właśnie taką białą oversize'ową koszulę do nich widzę i widzę do nich na przykład jakieś fajne botki albo takie muszkieterki, to będą też super siedzieć. Są naprawdę fajne, wygodne, luźne, takie do noszenia jesienią do płaszcza, do futra nawet, do każdego okrycia wierzchniego tak naprawdę. Co ważne w ogóle, słuchajcie, te spodnie były w przeróżnych kolorach. One były czarne, gładkie, bez pasków, były też czekoladowe w paski. Zresztą widzicie tutaj na przebitce, więc naprawdę są do wyboru do koloru. Mi się akurat ten granat podoba, bo jest taki półelegancki. Mam trochę dylemat, czy brać tę koszulę, ale na pewno wezmę te spodnie eleganckie czarne z lampasem i chyba wezmę też te spodnie w paseczki, które mierzyłam jako ostatnie, bo no rzadko trafiam na spodnie, które leżą fajnie i które tak mi się podobają, więc biorę obie pary. Nad koszulą się jeszcze zastanowię, zobaczę, co tam w innych sklepach ciekawego jest. Nie najwyżej po nią wrócę. Mam w planie jeszcze zahaczyć o Stradivariusa i zobaczyć, czy są tam jakieś buty fajne właśnie do tych spodni.
Słuchajcie, jestem w Stradivariusie. Po nagraniu trendów na nadchodzący sezon jesienno-zimowy kuszą mnie strasznie te futra. I powiem wam, że w Zarze było trochę tych futer, ale w Stradivariusie to po prostu taki wybór. <laughs> Oczywiście, no wiecie, to są sztuczne futra wszystko, ale myślę, że akurat w tym przypadku to lepiej. No i zmierzymy 4, zobaczymy, jak to wygląda, jak ja w ogóle w tym wyglądam, bo nigdy nie miałam takiego futra, więc nie mogę sobie siebie wyobrazić, ale podobają mi się, więc spróbujmy. Numer 1, czyli takie vintage futro w takim typowym brązowym kolorze kojarzące się z babcią. Przynajmniej ja tak mam, że babcia miała takie futra i ono tak mi się kojarzy. Jest duże, czuję się w nim duża, no ale jest takie, wiecie, robiące stylizację, robiące robotę, że tak powiem. Fajny jest ten kolor, pomimo tego, że jest taki właśnie babciowy, no to jest taki vintage klimat, nie? Więc całkiem fajny. Wydaje mi się, że będzie ciepłe, bo jest tego tu trochę. Tu mamy z kolei takiego misiaczka polarnego. Czuję się w nim właśnie jakbym szła na jakąś wyprawę, na jakiś biegun albo coś. No jest też mega duży, mega mięciutki w ogóle. Ten jest dużo miększy od tego czekoladowego. Fajny jest też ładny. No i taki jest rozjaśniający całość, nie? Wygląda się w nim tak jasno, promiennie. Myślę, że fajnie by wyglądały stylówki, jak będzie śnieg. To beżowe z tych wszystkich jest chyba takie najbardziej klasyczne i najbardziej takie w sumie proste, powiedziałabym. Nie wiem, tak po prostu nie zrobiło na mnie aż takiego wrażenia jak na przykład to jasne, czy to vintage czekoladowe, powiedzmy. Na koniec wstąpiłam jeszcze do Mango i powiem Wam, że mają bardzo ciekawą kolekcję. Zaraz Wam pokażę kilka rzeczy, które tak najbardziej wpadły mi w oko. Wybrałam taki miszmasz trochę swetrów, jedną sukienkę, jakieś ukrycie wierzchnie, marynarkę, także tutaj będzie trochę wszystkiego. Uwaga, uwaga, musicie same przyznać, że jest to dość nieoczywisty zestaw. Spójrzcie na tą spódnicę. Piękna jest. W ogóle to jest taka dzianinowa spódnica, mięciutka, bardzo, bardzo elastyczna, która jest w ogóle rozkloszowana na dole. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda w ruchu. A wiecie, co jest najlepsze? Że ja chyba mam taką spódnicę w domu i dostałam ją od mojej mamy. Więc jak wrócimy do domu, to muszę to <laughs> sprawdzić. Wyższym stanem miękka, taka wiecie, jesienna, właśnie do kowbojek, do kozaków, do botków. Piękna. Do tego założyłam taką, to jest taka kurtka, marynarka, coś takiego. Ona jest w ogóle z, zobaczcie, no z ekoskóry, nie? Ale jest fajna, taka też trochę vintage. Ja mam na sobie SKLBM-kę. Zaraz sprawdzę. Natomiast no, fajnie wygląda, taka bardzo prosta, klasyczna. Teraz sukienka panterowa, słuchajcie. Powiem wam, że bardzo podoba mi się krój tej sukienki, bo ona jest maxi, ale podkreśla to, co trzeba, podkreśla delikatnie talię, podkreśla biodra, ładnie jest taka, wiecie, opływająca sylwetka, na dole delikatnie się rozkloszowuje. Długi rękaw i ma też piękne plecy.
Jeszcze słuchajcie, na moje nieszczęście wzięłam buty do mierzenia do tej sukienki i spódnicy i okazały się tak piękne, a na moje nieszczęście dlatego, że są mega drogie. Kosztują ponad 400 zł, dlatego że to są kowbojki skórzane. Ale powiem Wam, że są super i ekstra w nich jest też to, że one są pod samo kolano. Tutaj akurat tego nie widzicie, bo mam je do jeansów teraz, ale one są piękne. Znalazłam jeszcze taką jeansową koszulę, bardzo fajna, taka też trochę vintage, z takiego ciemniejszego jeansu, z pięknym tutaj wiązaniem przy szyi, więc to jest takie, wiecie, ozdobne, robiące wrażenie. Ona sama jest w ogóle lekko taliowana, więc dobrze ją sobie brać w swoim rozmiarze. Ja sobie wzięłam M-kę i myślę, że S-ka leżałaby lepiej, bo ta M-ka faktycznie tutaj odstaje w talii, a jeżeli jej zamysł jest taki, że ona ma być taliowana, to lepiej brać swój rozmiar. Bardzo fajna, fajne, szerokie mankiety, zobaczcie. Fajnie to wygląda. I ona jest też taka grubsza, ale dosyć miękka. Pomimo tego, że to jest właśnie już taki materiał jesienny, jeans jesienny, to jest też dość miękka, więc nie jest, wiecie, drapiąca, jakaś uwierająca. Prawie na koniec, bo został jeszcze jeden sweterek w zasadzie, chciałam Wam pokazać fajną marynarkę. Jeśli szukacie takiej marynarki w kratę typowo pod jesień, pasującej dosłownie do wszystkiego, ja taką mam w swojej szafie i noszę ją non-stop właśnie jesienią, bo ona pasuje i do jeansów, i do eleganckich outfitów, i do koszuli. To ta jest mega ładna. Ma drobniutką kratę, właśnie kolory takie typowo jesienne, trochę jaśniejszego brązu, jakiś granat, taka naprawdę drobniutka krateczka. I to jest marynarka o prostym kroju, ona nie jest taliowana, jest lekko oversize'owa, ale też nie jest taka ogromna, nie ma bardzo przeskalowanych ramion, więc wygląda naprawdę fajnie, także Wam ją polecam, bo to jest taka klasyka, którą naprawdę będziecie nosić przez wiele, wiele lat. Słuchajcie, na koniec coś w moim ulubionym kolorze, czyli różowym. <laughs> Jak zobaczyłam ten sweter, to tylko pomyślałam, oby tylko nie miał takiego fatalnego składu, bo chcę go przymierzyć. I ma 50% w składzie wiskozy, reszta to są materiały sztuczne, no ale powiedzmy, że to już jest minimalnie lepszy skład niż te wszystkie, które dzisiaj widziałyśmy. Słuchajcie, no to jest taki, wiecie, pink cukierkowy, <laughs> cukierkowy różowy, ale ja go bardzo lubię, bo ten kolor to jest chłodny kolor, który pasuje właśnie do blondynek, który pasuje do takich chłodnych typów urody. A druga sprawa jest taka, że on bardzo ładnie wygląda właśnie do jeansów, do granatów, do czekolady. Więc będzie na pewno się fajnie komponować z tymi spodniami, które sobie kupiłam w Zarze, z tymi granatowymi, ale mam też takie czekoladowe i myślę, że fajnie by wyglądało, dlatego się nad nim zastanawiam. Wzięłam M-kę, żeby był taki lekko oversize'owy, nawet nie wiem, czy nie wzięłabym L-ki, żeby był jeszcze większy, taki przeskalowany. Dajcie znać, co sądzicie. Fajny jest, 159 zł kosztuje.
Słuchajcie, wróciłam i powiem wam, że dawno nie byłam w galerii przez tyle godzin, chyba spędziłam tam z 6 godzin. Normalnie zapomniałam już, że galeria potrafi tak człowieka przetyrać, tak wymęczyć, że już jak je wracałam, to miałam ochotę tylko, wiecie, wrócić do domu, zrobić herbatę i nic więcej nie robić. Stefek oczywiście nie zmienił, no zmienił może delikatnie swoją pozycję, natomiast zastałam go tutaj leżącego, zaraz z nim pójdę, nie powiem magicznego słowa, bo jak powiem magiczne słowa, gdzie pójdziemy, no to będę musiała to zrobić w przeciągu 5 minut, bo nie wytrzyma. No, muszę się jeszcze przebrać i ubrać stosownie, słuchajcie, do spaceru z psem, nie? Bo na spacer z psem są specjalne outfity, każdy o tym wie. <laughs> Nie są to szczególnie modowe outfity, ale mają swój urok. Natomiast chciałam wam powiedzieć, że naprawdę załamałam się jakością swetrów, jakie są w sklepach. Naprawdę, jestem załamana, dlatego że przeszukałam Zarę, przeszukałam Reserved, przeszukałam H&M, przeszukałam Mango i w Mango jedyny sweter, który znalazłam, który miał sensowny skład, to był ten sweter, co miał 50% wiskozy. Więc powiem wam, że to jest no mega słabe, że praktycznie wszystkie swetry mają w składzie sam poliester. I co jest gorsze jeszcze, to to, że na przykład w H&M-ie patrzę na sweter i wiecie, i on już jest okulkowany. On już jest zmechacony. W momencie jak go kupujecie, on już jest zmechacony. Pomyślcie sobie, co się stanie po pierwszym praniu. To po prostu jest sweter na jeden raz, a kosztuje, nie wiem, 150, 170 zł. No to nie jest sweter za 20 zł z Vinted, który rozumiem, że był używany i kupujecie go na własną odpowiedzialność. No, na Vinted zazwyczaj znajdziecie dużo, możecie znaleźć dużo swetrów fajnej jakości, nawet jeżeli były używane, to nadal są w świetnym stanie i są z dobrym składem przede wszystkim. Więc no powiem Wam, że jestem nieco załamana tym faktem. Mam zamiar właśnie przeszukać strony internetowe i sprawdzić, czy chodzi o to po prostu, że oni stacjonarnie nie opłaca im się mieć tych rzeczy z dobrym składem, ale na stronie jest możliwość kupienia jakichś lepszych premium z dobrym składem. Powiem, że na pewno Reserved miało jakąś taką serię premium i H&M też, więc sprawdzę to. No i zobaczymy. No ale tak ogólnie jakby ktoś chciał sobie pójść do galerii, kupić sweter w dobrej cenie i w miarę dobrym składem, już nie mówię o 100%, bo wiadomo, że jeżeli jest 100% wełna, 100% nie wiem, baby alpaka, kid mohair, takie rzeczy, no to oczywiście ten sweter musi kosztować swoje. Natomiast żeby chociaż był taki skład właśnie 50 na 50, w cenie około 200 zł, 170, 159, bo takie są ceny swetrów, to spoko.
Dajcie znać, co sądzicie, jakie są Wasze odczucia, czy też miałyście problem ze znalezieniem fajnego swetra, a jeśli macie, znacie jakieś marki też, które mają fajne swetry z dobrym składem w normalnych cenach, wiecie, takie no wiadomo, za dobry skład trzeba trochę zapłacić, ale też żeby to nie było 500-600 zł, no to podlinkujcie, chętnie sprawdzę, przetestuję, zobaczymy, czy coś fajnego może się znajdzie dla nas wszystkich. Dobra, ja lecę, wiecie gdzie. Mam nadzieję, że jeszcze coś Wam dogram później. Jak znajdę tą spódnicę, to Wam ją pokażę. Słuchajcie, to jest ta spódnica, o której Wam mówiłam. Ta, którą mi dała mama. I no jest jednak trochę inna niż ta, którą mierzyłam w sklepie. Ta jest taka bardziej wełniana, no jest plisowana, no i ma zdecydowanie inny krój, ale kolor jest idento. I powiem Wam, że ma potencjał ta spódnica właśnie do jakichś kozaków, botków, do grubego swetra. Powiem Wam, że fajna. Jest delikatnie za duża w pasie, ale w sumie to nie przeszkadza, po prostu mi spada delikatnie bardziej na biodra. Chyba ją będę nosić. Powiem Wam, że dobrze, że sobie o niej przypomniałam, bo ona siedziała gdzieś tam, wiecie, schowana na kiedyś, a zdecydowanie może być już noszona. Jeśli chodzi natomiast o te spodnie, które sobie kupiłam, to powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona. Szczególnie te, no, znaczy z obu par jestem mega zadowolona, ale teraz założyłam Wam te właśnie granatowe w prążek. Super są, zobaczcie, i do bluzy można je założyć, do sneakersów, do trampek, do botków, do koszuli i są właśnie takie, jak chcecie, mogą być eleganckie, jak chcecie, mogą być codzienne, ale są takie schludne, naprawdę, naprawdę fajne. Tylko spójrzcie na te czarne spodnie. Mega fajnie wygląda ten odwinięty delikatnie dół. Zobaczcie, czad. W ogóle one są takie luźne na całości, ale zwężone. Mega są takie, wiecie, garniturowe. Dodają stylizacji elegancji. Jeszcze tutaj mamy ten lampas przez środek. Powiem Wam, że to był strzał w dziesiątkę. Mega mi się podobają. Jeszcze teraz je założyłam z tą białą koszulą tutaj, której w ogóle bardzo dawno nie nosiłam. Chyba ostatni raz ją założyłam, jak chodziłam do biura jeszcze. A szkoda, bo jest piękna i w sumie pomyślałam, że ta stylizacja fajna na święta będzie, albo właśnie na jakąś elegancką okazję, na kolację może być, może być na grobing na Wszystkich Świętych, na to czarny płaszcz i mega, mega elegancko. Ja się już będę z Wami żegnać. Dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał i znaleźliście też coś inspirującego dla siebie tutaj.
Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie ten kanał, bo na pewno będą pojawiać się stylówki z tymi rzeczami, które dzisiaj kupiłam, i pojawia się też dużo rolek inspirujących z poradami i z fajnymi stylówkami, także zachęcam Was do subskrybowania i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!